Siema, z tej strony Urbexsowy Paweł, się zwiedzimy drugi budynek.
Drugą część poprzedniego.
Drugą <laughs> część budynku właśnie.
No, tu były klucze. Kiedyś.
Klucze. Szkoda, że nie ma innego klucza, ani jednego.
No niestety. Ale może... Chcesz kask?
<laughs> Trochę rozjebany. To kiedyś wejście było, główne chyba. Tak było.
Nie, główne było tam.
Główne tam?
Tak, a to było z tyłu, wiesz, wejście.
Tu siedział, tutaj pewnie cicioł tu siedział, dawał klucze.
Ostatnio jak ja nagrywałem, to tu winogrona leżały.
Winogrona?
No.
Poczęstuj się.
No. To teraz jaką taktykę chcesz obrać? Bo to będą takie korytarze, a po środku są schody. Tak jak chcesz iść. Tak, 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 czy jak?
Po pokojach, no.
No ale jak po pokojach chcesz?
Co?
My ustaliliśmy taktykę, że od schodów idziemy tam, wracamy i idziemy do schodów. To może najpierw piwnica, potem się okaże.
Ta. Idziemy, idziemy.
Ach, nie ma to jak zwiedzać o poranku.
Trzeba uważać.
No. I tam będzie nisko.
Żebym, no.
Siema, pająk.
Cóż tu dawno nikt nie chodził.
A właśnie, że chodził. To znaczy <laughs> ja chodziłem.
<laughs> Kiedy dawno?
No, jakiś czas temu byłem tutaj.
Tylko że jebie niż ostatnio. Niż tam.
Oh.
Ile flaszek?
No.
To magazyn flaszek był?
No, tylko że to był magazyn na wodę.
To
To były woda.
weź jedną butelkę, to nagramy.
Woda tu była, ustronianka.
Ustronianka. <laughs> Jakie resztki są.
A.
No.
Dalej.
Odwrotne były chyba kiedyś.
Czerwony dywan.
Tak.
No i tam wejdź. Pokaż. Ale będziesz musiał tą samą drogą wrócić, wiesz? Tamtędy nie wróci.
Ile desek. Styropian, klasery. Dokumenty może sprawdzimy.
Może łódkę chcesz?
Kurtkę?
Łódkę chcesz?
Nie wiem.
Jakieś papiery, nie chce mi się patrzeć.
Nie patrz nawet.
Gdzie kłódkę ma?
No tu.
Tak, jakby klucz był. <laughs>
A teraz pytanie, boisz się, że ci strop spadnie na łeb?
Nie.
No to patrz.
<laughs> Taki krzywy.
Fajny, nie?
No.
No wejdź tam, nie bój się.
Normalnie. Taki krzywy, że w ogóle nawet nie wiem. Nie będę już mówił, co można w niego włożyć. Tak nie wypada powiedzieć. Tylko wiesz, co chodzi.
No. Dobra. Tylko, aha. W tym korytarzu jest pełno dziur, więc uważaj. Dobra?
Pełno dziur.
No. Takich studzienek, jak tam leży.
Ciekawe, jak zobaczymy daleko bym wpadł. Tam.
No ale naprawdę można spać.
Nogę byś się złamał.
No. A najgorzej, że jak ja tu nagrywałem, to jak ktoś przyszedł do tego budynku i prawie żeśmy zostali złapani, wiesz?
Ta?
No.
Ochrona?
Nie wiem właśnie, co to było.
Tu nie byłem, to pamiętam, wiem. Wszystkie szafki, krzesła leżą.
No.
Dokumentów pełno.
A teraz to jest jedyny dokument, który naprawdę możesz przeglądać.
Jedyny? To świeć.
No, bo reszta się rozpadnie ci w rękach.
Jedyny?
No.
No chyba już trochę się rozlatuje.
No, ale możesz go przeglądać, a reszta to ci się naprawdę rozpada w rękach.
Protokół.
No. Są jakieś papiery na rozbiórkę tego budynku albo jakąś rozbudowę.
Likwidacja.
No, to rozbiórkę.
A, no likwidacja obiektu, no, to rozumiem.
Może chcesz zadzwonić.
Telefoniki.
Niestety nie możesz nawet tego przekręcić. Dobra, śmiała latarka.
O kurde. Obudowa spadła.
Nie rozwalaj.
Spadło. Co to klosze? Klosz.
No, do lampy.
Nagrywa się, okej.
Tam byliśmy, teraz idziemy tam. Żeby się nie palło niestety. Tu.
To ja widzę. Ile szafek.
No. O.
Stół. Wszystko na glebie leży.
No, wszystko.
O, krzesło.
No, taki fotel gamingowy to fajny, nie?
No. Nie jak góral. Taki wiesz, jaki fotel ma góral.
Dobra.
Co to było? Odkurzacz? Czyżby?
No chyba tak.
Chyba odkurzacz. No to chyba od lampy.
Właśnie tu są te strzykawki, jakieś lekarstwa. Czy nie mam pojęcia co.
To zaraz dowiemy się, co to jest.
Nie widać etykietek, bo się zatarły trochę.
Od razu chemikalia.
No. Więc lepiej stąd iść.
O, spojrz, tylko nagramy chemikalia. Jednak, a nie jakieś leki. Idziemy, bo tu
Chociaż tu była woda utleniona, tylko ktoś ją rozwalił.
telefony leżą znowu.
A, to takie puste pomieszczenie ze śmiećmi.
Tu nawet zbrojenie jeszcze widać.
No.
Zbrojenie.
A, tu też są papiery.
To tu nie masz co przeglądać.
No właśnie lubię.
Ale wejść można.
Albo i tu. Te są najlepsze.
To bez kiedy tutaj się paliło.
Paweł, te są najlepsze.
Co? A co? Z pleśnią?
No.
<laughs> Możesz przeglądać.
Tak, na pewno je przejrzysz. No to co, idziemy wyżej.
<laughs> Ciekawe, czemu pleśń siadła. Były mokry i pleśń pewnie.
No, wejdziemy do góry. Bo tam już nie ma.
Jakie tu się paliło? W tym roku?
Nie. Wcześniej. Tam masz jakąś lodówkę.
Lodówencja. Coś tam zostało od tej lodówki jeszcze. Co nieco.
Dobra, wychodzimy.
Miejsce może nawet być. Taki pustostan to nie jest. Jak się spodziewałem.
No to tak. Jeszcze tu będzie ciemno, a u góry już będzie super jasno, wiesz? No teraz to będą takie już puste pomieszczenia.
Tu po bluzę sobie powieszę.
To uważaj na to. Są gwoździe.
To można złamać.
<laughs> Możesz sobie wbić też w nogę.
O gołąb kawałki. To jest świeży nawet gołąb.
Dużo znajdziesz takich.
O, od drukarki.
To tu uważaj, bo tu jest straszny.
Co jest?
No bezdomni se tu urządzili toaletę.
Gołębie. Lampa.
U góry będzie więcej <laughs> gołębi.
Lampia. Tutaj zabunkrowali specjalnie?
No, bo tu też się dało wejść.
Ale i tak da się wejść.
Chodź, pokażę ci lepsze wejście do tamtego pomieszczenia.
O, da się jakiś papier chociaż przeglądnąć. Zaświadczenie dotyczące ustawodawstwa właściwego.
Nic ciekawego. O. Tędy łatwiej tam się dostać.
Ciekawe.
A i tam jest, z tyłu jest kalendarz, możesz sobie sprawdzić, z którego roku.
Wyjazd, dojazd. Chyba tu jednak nie przejdę.
No nie przejdziesz, ale tam byłeś. Tu idź. Tu musisz przejść.
Parkier jak zwykle. Kalendarz. Który rok?
A, na tym możesz nie sprawdzić, ale tam leży, patrz.
Nie ma roku, dziwne.
Tam leży.
Ale jeszcze no. Katowice 2006.
O, widzisz?
Gdzie poszłeś, śmieciu?
Tu jestem. No, a teraz też jest ciekawe miejsce. Tak, to jest to. No, to jest też safe.
Safe, o. No jest safe, tylko już nie otworzysz za Chiny.
No to jest safe, ale go już nie otworzysz.
Ktoś otwiera go już?
Nie.
Widzę, tak by było otwierane, no dobra.
Może ktoś próbował, no ja nie wiem.
Ale urwał, wiesz co? Kot urwał.
No, to tak.
Kable. Lampy chyba wiem, czemu tutaj są, żeby zacementować to.
No.
Co nie trzeba nawet wiedzieć.
No, ale ten drugi budynek.
Była tablica jakaś, kiedyś.
No.
Tam dalej to schodziliśmy.
Tam byliśmy. No to co, piętro wyżej?
Bezpłatne kursy spawalnicze, o. Bezpłatne to by każdy chciał. No to teraz trzeba płacić. Co zrobić?
No to do góry.
Tu żeśmy wchodzili.
No, to się rozbierał. Nie wiem, co to licznik chyba był.
Ale tam wchodziliśmy.
Ktoś próbował licznik rozbierać. A obiekt chroniony. Obiekt chroniony, no, kiedyś był chyba.
No i kolejne truchło gołębia.
Nie będę nagrywał ich już.
No.
Znowu kable to samo.
A tam jest drugie wejście.
To...
Ale tam już jest od strony ulicy, bo się widać.
No tak. O, drzwi chyba do prezesa. Tu musiał prezes mieszkać, się prezes zarządzać.
A teraz mam dla ciebie zadanie. Zamknij te drzwi.
A to nie zamkniesz ich?
No nie.
Katowice... Czy nie?
Jedne zamkniesz, <laughs> drugiego nie zamkniesz.
No nawet jednego nie zamkniesz.
No zamknij.
Tutaj zamknij.
Który to się zamykało? Nie się zamykał.
No jak nie.
A nie, już się nie da.
Rozkleiły się chyba.
Kiedyś się dało, teraz się już nie da. Może chcesz się napić? Kofoli.
I czego?
Kofoli.
O.
2:11.
18 listopad. Czajnik może? Tablica.
Kolejny kalendarz.
Znowu kalendarz.
Kalendarz tu jest dużo.
Chyba remont robili, ale remont się dalej nie odbył. O, lamp nie nagrałem.
O, nawet się niektóre krzyżówki odpały.
I tak te lampy nie są zbyt fajne, zbyt mocne. Rozkradzione po części, widzę. Już się one nie zaświecą tak propos. Bo transformatora nie mają.
Ale proszę, tędy też mogliśmy wejść.
O, spray może. Zobacz, spray leży. Ze wtyczką.
No. No.
Czarny chyba. Czarny, tak. Duży ten budynek nawet. Z zewnątrz mały, a w środku duży.
No. No to właśnie. Tak.
Kibel.
Tam.
Damski?
Nie no, damsko męski. No patrz, tu już starszy trochę.
No męski. Klozety przecież są.
Nie, patrz. Ten jest męski.